Ino niy wiym, czy dobrze wiym. 85 lŏt OSP Gąsiorowice. Dobrze gŏdōm? Ja.
Bardzo dobrze.
Poklaskejcie chłopcōm ze straży, ja. Poklaskejcie. Suchejcie, bo niy ma jak to w straży. Słōńca niy ma, w dupa parzi. Ja!
Ale jŏ wōm, kochani, powiym, jaki Grzesiu ôd samego poczōntku bōł wstydliwy, ôd samych narodzin.
No bōł, bōł.
Ino sie urodziōł, wylŏz na tyn świat, że tak powiym, niy? Taki malutki, płci niy umieli u niego rozrōżnić, bo tymi małymi rōnckami tak te genitalia swoje zasłōnioł. Niy wiedzieli na poczōntku, czy to synek, czy dziołszka. I tak sie synek rōs, no, lokaty pierōn bōł. Te loki mu do dzisiej ôstali. No i no wylŏz taki wielki Grzesiu teroz, wesoły masŏrz.
Ja, bōłech wstydliwy.
A matka, jak go cyckym futrowała, czekej, jeszcze niy skōńczōł, to tyn pierōn łeb w drugõ strōnã ôbracoł. Już sie wstydziōł na tyn cycek patrzeć. Wolołby z głodu paść, jak na tyn cycek popatrzeć.
Ale flachōm mie karmili, suchej, a terŏzki, to było kedyś. To było kedyś.
Kedyś, kedyś.
Terŏzki spokojnie kożdŏ kobiyta cycki mi może pokazywać, sie niy wstydza.
Niy wstydzi sie już tego.
I to gŏdōm ôficjalnie.
Ja?
Ja. A ty?
Co? Co jŏ?
Jak żeś sie urodziōł, to co? Niy powiydz.
Nasza miłość tak magiczna zawsze była śliczna.
Kaj komendanci, kaj te strażaki sōm?
Wszyscy tutaj.
Dziękuję, dziękuję.
Ja, żōny strażaka widzã.
Suchejcie, my mōmy fajnie, wōm powiym. Czy wy mŏcie w ôgōle fajnie, bo siedzicie sie, pijecie piwko, możecie na nŏs patrzeć, niy? My sie tego piwka napić na razie niy możymy. Suchejcie, mŏcie ta przewaga. Niy, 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 spokojnie. Jŏ sie potym kupiã, wiysz. My mōmy ta przewaga, kochani, ale nad wami, że jak grōmy jakoś wiynkszõ impreza, kaj je wiyncyj zespołōw, a tyś teroz dopiyro prziszoł. Ja? Tyś sie bōł wysikać. To prawie jak jŏ fajnie śpiywōm, to ty sie idziesz wysikać. Aha. Dobra. Suchejcie, my mōmy ta przewaga, że jak grōmy kōncert, kaj je dużo zespołōw, to je take coś jak kulisy. Ja, to je tam ze zadku, co żŏdyn tego niy widzi, niy? Co tam sie robi? Suchejcie, Jechoł z nami, a byli my już lekko spōźniyni. Chciało mu sie sikać. Kochani, byli my już może z 10 kilometrōw ôd cylu, a ôn gŏdŏ: „Chopcy, jŏ sie musza zatrzimać, bo jŏ sie posikōm”. Jŏ gŏdōm: „No niy, niy nerwuj mie, wytrzimie z tym, już sōm spōźniyni 10 kilometrōw do mety, rozumisz?” Ôn gŏdŏ: „Dobra, jakoś to wytrzimiã”. Zajechali my na miejsce. Jak ôn wyskoczōł z tego auta, to zapōmnioł mie pozamykać. Ty, i leci, niy? I je ôrganizator. Bo to zarŏz jak ci sie chce sikać, to zarŏz wyczaisz tego, co je ôrganizator. Patrzi, je ôrganizator. Ôrganizatorym bōł gōral. Taki wysoki, postawny gōral w tym kapeluszu z tym piōrym, rozumicie? Tyn pas taki szyroki mioł, rynka za tym pasym trzimoł. I ôn do niego przylatuje i gŏdŏ: „Chopie, powiydz mi, bo sie posikōm. Kaj jŏ sie tu moga wysikać, bo sie...” A tyn gōral tak spokojnie padŏ mu tak: „No suchej, terŏzki to nikaj. Ale jak sie zećmi, to wszyndzie”. Ja. Gōrale normalnie majōm humor we krwi. Ja. Jŏ tam lubiã jeździć, kochani, bo właśnie tam wszystko tryskŏ humorym i jeszcze czymś. <laughs> Słuchejcie, kochani, także zaśpiywōmy sie teraz piosynka.
O, właśnie, piosenka zaśpiewajcie, zagrajcie coś fajnego.
Ja. Słuchej, zawsze możesz to jakoś rozwiōnzać i sie założyć taki tyn. Niy? Dobra. Jŏ poczekōm. Kochani, zaśpiywōmy sie teraz piosynka pod takim... Je tu jakŏś w ôgōle Monika miyndzy nami? A je.
Przy bufecie.
Przy bufecie, za bufetym, pod bufetym.
Ona obsługuje.
A, Monika sie nazywŏ, ja? No to teraz...
Na imię.
Chłopcy, jakbyście zapamiyntali, jak jŏ przedstawioł nasz zespōł, to je tu jedna Monika, no.
No to która?
Dobra, także do wszystkich Monikōw, tych, co majōm na drugie, na trzecie i na czwarte, jadymy. Monika!
Jest takŏ dziołszka, istny cud. Słodkie mŏ usta jak naturalny miōd. Czynsto na twarzy uśmiech mŏ. No a w jej serduszku zawsze grŏ muzyka.
Kaj niy wejrzã sie, wszyndzie widzã jōm. Nawet w nocy, jak zamkniynte swoje ôczy mōm. Rano budzã sie, a na wieczōr zaś w moich myślach ôna zawsze je. Kaj niy wejrzã sie, wszyndzie widzã jōm. Na jej burcie dŏwno tymu dostoł żech wielkigo bzika. Wczoraj była tu, dzisiej zaś tu je. Jutro chyba tyż pokŏże sie. Lata mi płynōm, fajnie je. Chciołbych z Monikōm być tak po życia kres. Chociaż czasami bywo tak, że jak coś palnie, to aż je niefajnie.
Niy, to niy stać to, no, niy stać to. Słuchejcie, kochani, ôczywiście jedyn kawałek jeszcze wōm zaśpiywōmy. Jakby ftoś chcioł nasza płyta ze sobōm do dōm.
Jŏ se kupiōł zarŏz, że ani niy śpiywoł. A co miŏł zrobić?
No ja, tyż prŏwda, bo jeszcze niy było wiadōmo, czy w ôgōle wystōmpimy, przesunyło sie. Ô! Jŏ wōm spuszczã ze cyny. Ja. Ônego stać na Viagra, żeby po polu ciepać, a na płyta go niy stać, no. Kochani, zaśpiywōmy sie takij piyknyj, słōnecznyj Grecji, bo jak my już tukej przijechali tak razym, te słōńce my przywieźli tukej, no, słōńce przesadziōł, ale ta piyknŏ pogoda, bo to je piyknŏ pogoda, bo ôstatnio cały czas nōm tukej leje. To zaśpiywōmy sie tyż piosynka ô takij słōnecznyj Grecji. Słuchejcie, zanim sie jōm zaśpiywōmy, to jŏ bych chcioł, żebyście tyż pośpiywali z nami, bo refren je bardzo prosty, tam sōm take słowa: jaba daba daj. Tak? Tak jak we Flintstonach. No to szybko trzeba powiedzieć, jaba daba daj, no. Bardzo dobrze. Jadymy, Grecja!
Jaba daba daj!
Jak wakacji przyjdzie czas, niy uciekej w żŏdyn las. Ruszej tam, kaj słōneczny kożdy dziyń i ciepło noc. Tam jak w raju przeca jest, tam sie żyć dopiyro chce. Dziołszki topless tam na plażach łażōm sie. Grecja to jest piękny kraj. Jaba daba daj, wołōmy jaba daba daj, śpiewōmy jaba daba daj. Grecja to jest piękny kraj.
Jabadabadaj, wołōmy, jabadabadaj, śpiywōmy, jabadabadaj, Grecja to je piykny kraj. Jabadabadaj, wołōmy, jabadabadaj, śpiywōmy, jabadabadaj, Grecja to je piykny kraj. Lato w Grecji to je raj, tam je przeca naj, naj, naj. I w pamiyńci pozostanie ci tyn grecki kraj. Jabadabadaj, wołōmy, jabadabadaj, śpiywōmy, jabadabadaj, Grecja to je piykny kraj. Jabadabadaj, wołōmy, jabadabadaj, śpiywōmy, jabadabadaj, Grecja to je piykny kraj. Jabadabadaj, wołōmy, jabadabadaj, śpiywōmy, jabadabadaj, Grecja to je piykny kraj. Jabadabadaj, wołōmy, jabadabadaj, śpiywōmy, jabadabadaj, Grecja to je piykny kraj.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy, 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 kochani. Do zobaczenia.